Cześć! Hmm. Dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić pierwszym filmem z nowego cyklu, który będę chciał dla Was robić, o niesamowitych przygodach niektórych zwierząt, o takich przygodach, które naprawdę miały miejsce. Dzisiaj jako pierwszy będzie film o Oskarze. Oskarze, który był bardzo szczęśliwym kotem, w znaczeniu, że miał bardzo dużo farta w czasie drugiej wojny światowej. Jak wyglądał Oskar? Widzicie za mną. Był czarno-białym kocurem i był kotem, który służył w marynarce. Moi drodzy, tu widzicie <clears throat> jego obrazek, jak pływa w morzu na czymś, co wygląda na deskę albo na pudełko. A o tym, jak się tam znalazł, dowiemy się w trakcie tego filmu. Oskar był kotem okrętowym. Był kotem, który najpierw służ-, zaczął służyć w marynarce niemieckiej w Kriegsmarine w czasie drugiej wojny światowej. Może się zastanawiacie, dlaczego koty były na statkach w tamtym czasie. Otóż zadaniem kotów, kotów marynarskich, czyli takich okrętowych, była walka ze szczurami, które na statkach potrafiły być prawdziwą plagą. I koty, jako pomagające właśnie marynarzom w walce ze szczurami, były przez nich naprawdę bardzo doceniane i szanowane w tamtym okresie. Hmm. Tutaj możecie zobaczyć właśnie marynarzy, którzy witają się z Oskarem. Pierwszym statkiem, na którym służył Oskar, był Bismarck. Bismarck razem ze swoim bliźniakiem Tirpitzem w czasie drugiej wojny światowej był jednym z najstraszniejszych pancerników. Była to duma niemieckiej marynarki, jeden z najpotężniejszych, największych statków, jakie wtedy pływały po morzach. Pościg za Bismarckiem i bitwa z nim, którą stoczyli alianci, jest świetnym materiałem na inną historię. My skupimy się na Oskarze. Otóż Oskar właśnie najpierw służył na Bismarcku. Po wielkiej bitwie, w której też Polacy właśnie brali udział, Os- Bismarck został zniszczony. Alianci odnieśli zwycięstwo nad tym potworem mórz, ale co z biednym Oskarem, który wtedy właśnie na nim służył? Oskar wylądował wtedy w morzu razem z innymi marynarzami. Miał duże szczęście, bo został, jak widzicie na tym obrazku, znaleziony przez marynarzy z innego statku angielskiego, jak pływał w pudełku. A co za statek uratował Oskara? Moi drodzy, był to Kozak. Na tym statku właśnie marynarze przy, przygarnęli tego kota i nazwali go, nazwali go Oskar. Wtedy właśnie powstało to imię. Hm. Oskar wzięło się od tego, jak po angielsku mówi się człowiek za burtą, mimo że był kotem, od man overboard. Przy czym zrobili tak, żeby brzmiało to bardziej niemiecko, dlatego że Oskar był kotem uratowanym z niemieckiego statku. I tak powstało jego imię Oskar. Chociaż potem zaczęto na niego mówić niezatapialny sam. Ale do tego jeszcze przejdziemy. Otóż Oskar zaczął służyć wtedy na Kozaku. I wiecie co? Ten statek też nie miał szczęścia. Podobnie jak Bismarck został zatopiony w czasie drugiej wojny światowej. Oskar znowu uratował się z tego statku. Został wtedy uratowany i przygarnięty przez załogę statku Ark Royal. Widzimy tutaj właśnie Oskara razem z marynarzami, moi drodzy. Ale wiecie co? Ten kot, a raczej statek, na którym on żeglował, pływał, nie miał szczęścia. Tu widzimy Ark Royal w bardzo złym stanie, bo po jednej z kolejnych bitew drugiej wojny światowej też zaczął tonąć. Ale Oskar znowu się uratował. Mimo że zginęło wielu marynarzy z Ark Royal, bo statek zaczął tonąć bardzo szybko, Oskar został uratowany przez marynarzy z kolejnego statku, który nazywał się Lightning. I tu go widzicie. Co ciekawe, marynarze powiedzieli, że wyłowili tego kota z wody i był w dobrym stanie, aczkolwiek był bardzo zdenerwowany. Ja mu się całkowicie nie dziwię, kiedy trzeci statek, na którym służysz, znowu zostaje zatopiony.
Kiedy Oskar został przygarnięty przez marynarzy statku Lightning, to dużo osób stwierdziło, że może czas, żeby ten kot przeszedł na emeryturę. Myślę, że niektórzy zaczęli sobie myśleć, ej, a może ten kot przynosi trochę pecha statkom, na którym służy. I można się zastanowić, czy jest bardzo szczęśliwym kotem, czy jest bardzo pechowym kotem. Oskar po uratowaniu przez statek, przez właśnie ten statek został przygarnięty przez gubernatora Gibraltaru. Wyobraźcie sobie, że kot, który wcześniej był zwykłym kotem marynarzem, nagle zostaje kotem u wielkiego gubernatora. Z innych ciekawych rzeczy powiem Wam też, że statek, który uratował Oskara i marynarze, którzy go przygarnęli, Lightning też został zatopiony w czasie drugiej wojny światowej. Ale już po tym, jak oddali Oskara. To też pokazuje, jak wiele statków zostało wtedy zniszczonych w strasznych bitwach. Ale Oskar, kiedy został przygarnięty przez gubernatora, zaczął trochę inne życie, już nie marynarskie, bo, ale trafił na starość do właśnie domu marynarza w Anglii, gdzie przebywali marynarze, którzy skończyli swoją służbę i tam dożył swoich ostatnich lat. Naprawdę żył całkiem długo jak na kota, moi drodzy. Tutaj możecie zobaczyć, bo stał się kotem bardzo sławnym. Jego obraz, który znajduje się w jednym z muzeów. Strasznie mi się zawsze podobała właśnie historia kota Oskara, szczęśliwego marynarza. Mam nadzieję, że Wam też. Cześć!